Piłkarze Odry Opole odnieśli drugie zwycięstwo w sezonie Fortuna pierwszej ligi. Podopieczni Adama Noconia pokonali Resovię. W pierwszej połowie działo się niewiele. Głównym bohaterem był sędzia, który łącznie rozdał aż 9 żółtych kartek.
Gra była bardzo intensywna, twarda, z dużą liczbą fauli. To jest Polska, taki jest ten pierwszoligowy futbol. Musieliśmy się do tego przystosować i myślę, że zrobiliśmy to bardzo dobrze.
Po przerwie piłkarze zamienili się stronami, zmieniła się także pogoda. Letni deszcz ożywił Opolan, którzy objęli prowadzenie w 53 minucie. Na listę strzelców, korzystając z błędu bramkarza rywali, wpisał się Dawid Czapliński. Kolejne bramki to dzieło Macieja Makuszewskiego i Borchy Galana.
To był bardzo trudny, wyrównany mecz, szczególnie w pierwszej połowie. Gra się otworzyła po pierwszym golu. Mieliśmy wtedy więcej przestrzeni, więcej szans. Skończyło się 3-0 i jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Dzięki wysokiemu zwycięstwu Odra wciąż jest na pozycji lidera tabeli. W niedzielę Opolanie ponownie zagrają u siebie, tym razem z GKS-em Tychy. Dziś w Stambule rozpoczęły się zapaśnicze Mistrzostwa Świata Juniorów Młodszych. W rywalizacji w stylu wolnym udział wezmą dwaj zawodnicy Orła Namysłów, to Adrian Sikora i Gracjan Matyjasek. Pierwszy z nich rywalizować będzie w kategorii do 60 kg. Dla Sikory będzie to już trzeci start na światowym czempionacie w tej kategorii wiekowej. Dotychczas jego najlepszy rezultat to miejsce 11. Matyjasek natomiast zadebiutuje na imprezie tej rangi, a walczyć będzie w kategorii do 71 kg. Namysłowscy zapaśnicy na tureckich matach zaprezentują się w sobotę. Drugi etap Tour de Pologne doprowadził do przetasowań w stawce.
Już tutaj w Rudawach Janowickichie, kiedy będziemy na Przedgórzu Karkonoskim, a potem już bezpośrednio w Karkonoszach, tu w okolicach Karpacza jest ten dojazd był cały czas główną ulicą Karpacza.
Zwycięzcą etapu i zarazem nowym liderem wyścigu został Słoweniec Matej Mohoric. Trasa wiodła z Leszna do Karpacza, a choć liczyła ponad 200 km, wszystko co ważne wydarzyło się na ostatnich pięciu.
Wciąż sporo.
Na początku podjazdu pod Orlinek zaatakował Rafał Majka.
Jeszcze to nie jest koniec tej rozgrywki, ale pięknie zaatakował Rafał Majka.
Polak jednak został doścignięty kilkaset metrów przed metą i finiszował dziesiąty.
Pięknie zaatakował, tak nie jakoś dynamicznie, równo, mocno. Tu doborowe towarzystwo, albo wygrywali cały wyścig, albo przynajmniej najtrudniejsze etapy.
Najwięcej sił na kultowym dla wyścigu podjeździe zachował wspomniany Mohoric i to on pierwszy przeciął linię mety.
Almeida.
Stage was not too hard, but
Etap nie był zbyt trudny, ale tempo finiszu całkiem szybkie. Mój team wykonał wspaniałą pracę, pomogli mi w utrzymaniu dobrej pozycji z przodu.
the final was very fast and hectic, and the pace was high. Today, as a team, Bahrain Victorious, we rode incredibly well.
Dziękuję mu, bo odegrał dużą rolę w tym zwycięstwie. Pomógł niwelować stratę w trakcie ucieczek oraz skutecznie finiszować.
The guys did amazing job to
Tuż za Mohoriciem finiszował Portugalczyk João Almeida, a trzeci był Michał Kwiatkowski. Podobnie wygląda klasyfikacja generalna wyścigu.
Na podjeździe na Orlinku już firmatorzy zaczynają się meldować na mecie, na szczycie wzniesienia.
Polak do Mohoricia traci 10 sekund. Dziś kolarze pokonywali trasę trzeciego etapu z Wałbrzycha do Dusznik Zdroju.
Trzecia edycja Otwartych Mistrzostw Nysy w siatkówce plażowej przeszła do historii. Po ponad miesiącu rywalizacji poznaliśmy zwycięzców cyklu. W finałowych zmaganiach udział wzięło 16 par męskich i 8 kobiecych, które zostały wyłonione w czterech turniejach eliminacyjnych. Wśród kobiet triumfowała para Monika Jagła-Paulina Bałdyga. Zawodniczki przyjechały aż z Bydgoszczy, co nastręczyło pewnych kłopotów.
Z małymi przygodami dotarłyśmy trochę spóźnione. Pierwszy mecz zagrałyśmy z biegu z auta dosłownie. Przegrałyśmy, więc trafiłyśmy na prawą stronę. No ale później wszystko układało się po naszej myśli.
Złote medale w rywalizacji mężczyzn pozostały natomiast na Opolszczyźnie. Wygrał bowiem duet z Kędzierzyna-Koźla Szymon Bąk-Mikołaj Sarnecki, który przez finałowy turniej przeszedł niepokonany.
Chłopaki wysoko postawili poprzeczkę, trzeba było dać z siebie 110%. Tak jak wcześniej Mikołaj powiedział, sezon zaczął się dla nas dosyć pechowo, także jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Nasza redakcja była patronem medialnym cyklu.